Iwona Kosztuła, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w audycji Wiara, Ludzie, Wydarzenia. I jak zwykle w każdy trzeci poniedziałek miesiąca spotykamy się ze wspólnotą dla intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa. W naszym studio pani Elżbieta Habarnata-Stanek ze wspólnoty w Lutoryżu. Dzień dobry, szczęść Boże.
Witamy serdecznie.
Szczęść Boże.
Panie oczywiście reprezentują wspólnoty dla intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa, wszystkie działające wspólnoty w naszej diecezji. Mamy czerwiec, miesiąc poświęcony czci Serca Pana Jezusa. Kult ten zaistniał głównie dzięki świętej Małgorzacie Marii Alacoque. Zapewne wspólnoty dla intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa w szczególny sposób obchodzą czerwcowe święto Serca Bożego.
Kult Najświętszego Serca Pana Jezusa rozpowszechnił się przede wszystkim dzięki świętej Małgorzacie Marii Alacoque. Mówiła ona, że serce Jezusa jest otwartą książką, z której najłatwiej nauczyć się sztuki miłości. Zwłaszcza gdy się ją odczytuje pod krzyżem Zbawiciela u stóp przybytku sakramentalnego albo po Komunii Świętej. W objawieniach w Paramenial Pan Jezus wskazał na swoje serce jako na znak i zadatek miłosierdzia oraz łask potrzebnych Kościołowi. Pan Jezus zażądał między innymi, by pierwszy piątek po oktawie Bożego Ciała był poświęcony jako osobne święto dla uczczenia Serca Bożego. Wspólnoty dla intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa diecezji rzeszowskiej co roku spotykają się w katedrze na uroczystym nabożeństwie pod przewodnictwem księdza biskupa. W tym roku święto to wypada dwudziestego siódmego czerwca. Serdecznie zapraszamy radiosłuchaczy na tę uroczystość do rzeszowskiej katedry. Ksiądz biskup ordynariusz Jan Wątroba podczas spotkania ze wspólnotami powiedział piękne słowa na temat kultu Serca Bożego. W diecezji rzeszowskiej jest bardzo żywy kult Najświętszego Serca Pana Jezusa. Bardzo mi zależy, aby ten kult nie osłabł. Idea intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa jest jednym ze sposobów podtrzymywania tego kultu. Jest jedną z form tego kultu. Całym sercem popieram. Bardzo wiele spodziewam się po tym, co wy na kolanach wymodlicie. Dzisiaj to najskuteczniejszy sposób ewangelizowania. Można mieć własne pomysły i takie czy inne akcje podejmować, ale bez Bożego Serca nic z tego nie będzie.
Czcicielem Serca Bożego była, jak wspomnieliśmy, Małgorzata Maria Alacoque, ale był też święty Jan Paweł drugi.
Tak, apostołem kultu Bożego Serca był również święty Jan Paweł drugi. Papież podkreślał, że kult Serca Pana Jezusa nie jest zwykłym nabożeństwem, ale prawdziwym odnowieniem całego życia chrześcijańskiego. Jedynie Najświętsze Serce Jezusa może przywrócić światu miłość, którą utracił. Przez cały pontyfikat papież zachęcał do budowania cywilizacji miłości opartej na Bożym Sercu. Mówił, że ubiegłe stulecie było świadkiem intensywnego rozwoju nabożeństwa Do serca Chrystusowego, o czym świadczy wspaniała litania oraz dołączony do niej akt poświęcenia rodzaju ludzkiego sercu Bożemu, a także akt wynagrodzenia Najświętszemu Sercu. To wszystko przeniknęło głęboko naszą polską pobożność. Stało się udziałem wielu wiernych, którzy czują potrzebę wynagradzania sercu Jezusa za grzechy ludzkości, a także poszczególnych narodów, rodzin i osób. Ojciec Święty wierzył, że kult serca Jezusowego jest najwłaściwszą drogą do serca człowieka. Mówił, że serce człowieka uczy się od serca Chrystusa poznawać prawdziwy i jedyny sens swojego życia i przeznaczenia, rozumieć wartość życia prawdziwie chrześcijańskiego, strzec się wypaczeń ludzkiego serca, łączyć synowską miłość do Boga z miłością bliźniego. Według Jana Pawła drugiego serce Jezusa jest drogą prowadzącą do zjednoczenia człowieka z Bogiem i z ludźmi. Papież mówił, że człowiek roku dwutysięcznego potrzebuje serca Chrystusa, aby poznawać Boga i samego siebie. Potrzebuje go, aby budować cywilizację miłości. Z serca Syna Bożego umarłego na krzyżu wytrysnęło wiekuiste źródło życia, które daje nadzieję każdemu człowiekowi. Z tego serca rodzi się nowa ludzkość, odkupiona od grzechu. Serce Jezusa daje nadzieję na pokonanie zła współczesnego świata i w nim trzeba szukać i od niego oczekiwać zbawienia wszystkich ludzi. Jakie więc formy kultu serca Pana Jezusa proponuje papież współczesnemu człowiekowi? Otóż wynagrodzenie, adorację i kontemplację Jezusa obecnego w Eucharystii, nabożeństwo czerwcowe i codzienne oddanie się sercu Pana Jezusa. Jan Paweł drugi powiedział, że serce Zbawiciela ożywia cały Kościół i przyciąga ludzi, którzy otwarli swoje serca na niezgłębione bogactwa tego jedynego serca. Czciciele serca Bożego stają się ludźmi wrażliwego sumienia, a kiedy dane im jest trwale obcować z sercem naszego Pana i Nauczyciela, rozbudza się w nim także potrzeba wynagradzania za grzechy świata, za obojętność tylu serc, za swoje własne zaniedbania. Jakże potrzebny jest w Kościele ten zastęp serc czuwających, dzięki którym miłość serca Bożego nie pozostaje osamotniona i nieodwzajemniona. Wśród tego zastępu na szczególne wspomnienie zasługują ci wszyscy, którzy swe cierpienia składają jako żywą żertwę w zjednoczeniu z sercem Chrystusa przebitym na krzyżu. Przetworzone w ten sposób miłością ludzkie cierpienie staje się szczególnym zaczynem zbawczego działania Chrystusa w Kościele.
Z kultem Serca Bożego związany jest kult Serca Maryi. W czerwcu jest również święto Niepokalanego Serca Maryi.
Tak, w dziele ludzkiego odkupienia Maryja była z woli Boga nierozerwalnie złączona z Chrystusem. Nasze zbawienie dokonało się na mocy ścisłego powiązania miłości i cierpień Jezusa z miłością i bólem Jego Matki. Jest więc rzeczą jak najbardziej naturalną, by chrześcijanie, którzy otrzymali życie Boże od Chrystusa przez Maryję, oddawszy hołd Najświętszemu Sercu Pana Jezusa, uczcili także serce Maryi. Papież maryjny Pius dwunasty dokonał ósmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku uroczystego aktu ofiarowania świata Niepokalanemu Sercu Maryi. Polecił także, aby uczyniły to poszczególne kraje w swoim zakresie. Pierwsza uczyniła to Portugalia z udziałem prezydenta państwa. Polska wówczas była pod y, okupacją hitlerowską i prymas Polski kardynał August Hlond w obecności całego episkopatu Polski i około miliona pielgrzymów uczynił to ósmego września tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku na Jasnej Górze przed obrazem Matki Bożej Częstochowskiej. Owocem tego poświęcenia świata Niepokalanemu Sercu Maryi było ustanowienie w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku przez Piusa dwunastego święta Niepokalanego Serca Maryi. Wypada ono w sobotę bez, bezpośrednio po uroczystości Najświętszego Serca Jezusowego. Wypada ono w sobotę bezpośrednio po uroczystości Najświętszego Serca Jezusowego. W tym roku jest to dwudziesty ósmy czerwiec i jest to y, święto obowiązkowe.
Sługa Boża Rozalia Celak była szczególnie oddana właśnie Sercu Bożemu.
Tak, służebnica Boża Rozalia Celak pisała, że miesiąc czerwiec poświęcony czci serca Pana Jezusa jest najpiękniejszym miesiącem w całym roku, gdyż w nim czcimy miłość Pana Jezusa, którą On daje nam, byśmy nią żyli i przez nią do Niego się upodabniali. Rozalia, tej miłości oddana, usiłowała uczynić wszystko, co było w jej mocy, by wynagrodzić Panu Jezusowi zapomnienie i wzgardę ze strony większości ludzi. Miała wielką ufność w nieskończone miłosierdzie, dobroć i miłość Najświętszego Serca Jezusa. Rozalia pisała: czekałam z niezmiernym upragnieniem uroczystości Najświętszego Serca Jezusa. Z czwartku na piątek od godziny jedenastej do dwunastej odprawiałam godzinę świętą. I cóż czyni Jezus? Odkrywa przed moją duszą najniegodniejszą swój ból z powodu niewdzięczności ludzkich serc. Daje poznanie, jak straszną boleść zadaje mu obojętność ludzka. Jakżeż to straszne, Za miłość płacić niewdzięcznością i zapomnieniem. Jezu, nasz Panie, dlatego to tak jest, że Cię dusze mało znają, bo się oddalają od Twego boskiego serca, z którego wybuchają płomienie miłości, zdolne je przemienić w jednej chwili, gdyby się tylko do Ciebie zbliżyły. Twoja, Jezu, bolesna skarga, za mało jestem kochany. Tak, nie jestem kochany. Ludzie wzgardzili mną, a ja ich tak bardzo kocham. Duszę mą ogarnął ogromny ból, że Pan Jezus nie jest kochany. Miłość jest najdoskonalszym środkiem dojścia do Boga. Czemuż świat nie chce zrozumieć tej prawdy? Powiedzmy wszystkim duszom, by się z całym zaufaniem zbliżyły do Jezusa, do Jego pełnego miłości serca, a On je nauczy i przekształci, wyrzuci grzech wszelki, samolubstwo, egoizm, materializm, nienawiść. Ugasi ogień namiętności zmysłowej. Koniec cytatu. Wspólnoty dla intronizacji serca Pana Jezusa przybywają przed Najświętszy Sakrament z miłości i czci do Pana Jezusa, bo czyż nie godzi się za tę Jego stałą obecność w naszym życiu i opiekę, chociaż raz w tygodniu przyjść, aby uwielbić tę miłość płynącą z Jego Najświętszego Serca i podziękować za nią, przeprosić za grzechy i zaprosić ponownie do swoich małych radości i trosk dnia codziennego. Pragniemy oddawać hołd miłości i wierności Jezusowi, Jego nauczaniu, prawu i życiu, Jego ofierze krzyżowej. Modlimy się do serca Jezusa, aby to serce nas wszystkich odrodziło i królowało wśród nas prawo Boże, aby było wszechobecne prawo miłości, sprawiedliwości i pokoju.
Doświadczenia mistyczne Sługi Bożej Rozalii Celak były takim zarzewiem powstania wspólnot dla intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa.
Rozalia przeżywała wiele proroczych wizji, w których Pan Jezus wyraźnie domagał się, aby Polska jako pierwsza dokonała aktu intronizacji Najświętszego Serca przy udziale władz państwowych i kościelnych. Od spełnienia tego warunku Pan Jezus uzależnił ocalenie od zagłady Polski i innych narodów świata, które idąc za przykładem Polski również dokonają takiego aktu intronizacji serca Pana Jezusa. Domagał się także, by ludzie wynagradzali mu za swoje liczne grzechy. Doświadczenia mistyczne i duchowe przeżycia Rozalii Celak stały się inspiracją do powstawania wspólnot dla intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa. Jest to modlitewna grupa osób, która świadoma swojej grzeszności I wielkiej miłości Pana Jezusa do nas rozpoczyna swoją pracę na kolanach. Dzieło to podjęły osoby świeckie, ponieważ jest to dzieło Boże dane właśnie świeckim, którzy z miłości do Jezusa obecnego wśród nas pragną być i żyć z Jezusem poprzez częstą Eucharystię, adorację oraz życie w stanie łaski uświęcającej. Wspólnoty gromadzą wokół siebie ludzi, którzy jak oni pragną być w Kościele z potrzeby serca, z miłości do Boga i bliźniego, bo zadaniem wspólnot jest wynagradzanie Bożemu Sercu za grzechy swoje, swoich rodzin i całej parafii. Do wspólnoty mogą należeć osoby działające w różnych grupach modlitewnych lub nigdzie nie zaangażowane, a które pragną służyć Bogu i odpowiedzieć na Jego wezwanie. Spotykamy się raz w tygodniu na godzinnych adoracjach przed Najświętszym Sakramentem, w ciszy Kościoła, na kolanach, w duchu wynagrodzenia gromadzimy się, by wielbić Boga, składać dziękczynienie i wynagradzać za grzechy. Wspólnoty modlą się także o rozwój dzieła intronizacji w Polsce. Wspólnoty mają kościelny charakter i mają też aprobatę biskupów. Działają za zgodą księdza proboszcza oraz za pozwoleniem i błogosławieństwem biskupa ordynariusza. Jeżeli zbierze się już odpowiednia grupa chętnych osób, proszą one wtedy księdza proboszcza o wystawienie Najświętszego Sakramentu raz w tygodniu na co najmniej godzinę oraz możliwość wspólnej, głośnej modlitwy prowadzonej przez świeckich. Wspólnoty działają na rzecz intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa w Polsce zgodnie ze słowami Zbawiciela skierowanymi do Rozalii. Ja chcę niepodzielnie panować w sercach ludzkich, dlatego proś o przyspieszenie mego panowania w duszach przez intronizację. Wspólnoty istnieją już w ponad trzydziestu sześciu diecezjach w Polsce. Taka wspólnota istnieje również już w polskim Sejmie. Dzieło intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa dokonuje się nie tylko w skali całej Polski, ale sięga również za granicę. Pierwsza wspólnota powstała w Krakowie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku za zezwoleniem i błogosławieństwem księdza kardynała Franciszka Macharskiego. Założycielką tej krakowskiej wspólnoty jest pani Ewa Nosiadek, jest też animatorką krajową wspólnot. I właśnie w Krakowie mieści się centrala wspólnot. Krajowym opiekunem duchowym wspólnot jest ojciec redemptorysta. Od niedawna dzięki jego eminencji księdzu biskupowi ordynariuszowi Wspólnoty z diecezji rzeszowskiej mają również swojego opiekuna duchowego. Jest nim ksiądz doktor Janusz Podlaszczak.
Mówimy tutaj o wspólnotach, które działają także w wielu parafiach naszej diecezji. Co wydarzyło się w ostatnim czasie w życiu tych wspólnot? Co w najbliższych planach?
Dla członków wspólnot i osób zainteresowanych organizowane są rekolekcje, sympozja oraz spotkania z księżmi opiekunami wspólnot. Takie rekolekcje odbywają się raz w roku w poszczególnych diecezjach. Najbliższe rekolekcje w naszej diecezji odbędą się w listopadzie w sanktuarium w Dębowcu i już dziś serdecznie na nie zapraszamy. Mamy również rekolekcje dla animatorów wspólnot podczas wakacji w pustelni świętej pamięci ojca Jana Mikruta na Podhalu w miejscowości Brzegi Rynias. Te rekolekcje są prowadzone przez Krajowego Opiekuna Duchowego Wspólnot oraz animatorkę krajową. Z kolei sympozja związane są z różnymi rocznicami, na przykład setną rocznicą urodzin Rozalii. Ostatnie takie sympozjum odbyło się w Krakowie Łagiewnikach w czerwcu ubiegłego roku. Było to sympozjum przygotowujące nas do dwieście pięćdziesiątej rocznicy ustanowienia święta Najświętszego Serca Pana Jezusa. Po każdym takim sympozjum jest wydawana książka zawierająca tematy poruszane podczas takiego sympozjum. Wspólnoty biorą również udział w różnych pielgrzymkach, czy to krajowych, czy zagranicznych, oraz czuwaniach. We wrześniu w Świętokrzyskim Sanktuarium, a w lutym na Jasnej Górze. W ubiegłym roku pielgrzymowaliśmy do Paray-le-Monial, prosząc świętą Małgorzatę o pomoc w tym dziele. Byliśmy także w Ars, u świętego proboszcza Jana Marii Vianneya, polecając mu opiekę nad naszymi biskupami, proboszczami, opiekunami wspólnot i obecnymi, i tymi, którzy dopiero będą. W Bazylice Sacré-Cœur, czyli Bazylice Najświętszego Serca w Paryżu, w czasie mszy świętej polecaliśmy Bogu dzieło intronizacji w Polsce, a w katedrze Notre Dame poprowadziliśmy godzinną adorację, wynagradzając Bożemu Sercu wszystkie zniewagi. Niedawno wspólnoty diecezjalne z animatorką, panią Zofią Sową, zorganizowały pielgrzymkę do Sokółki, ofiarowując swe trudy i modlitwy Panu Jezusowi za Jego miłość i serce objawione w cudzie, który tam się wydarzył. Kolejny raz Pan Jezus potwierdził swą żywą obecność wśród nas w Najświętszym Sakramencie, w każdym tabernakulum i potrzebę bycia z nami w każdy czas.
W lipcu natomiast zapraszamy na ogólnopolskie spotkanie modlitewne wspólnot w Sanktuarium Matki Bożej w Tuchowie, gdzie drugiego lipca o godzinie dziesiątej mszę świętą odprawi jego eminencja biskup, ksiądz biskup Andrzej Jeż, który przyjął zaproszenie. Wspólnoty z poszczególnych diecezji starają się raz w roku uczestniczyć we mszy świętej w intencji beatyfikacji Służebnicy Bożej Rozalii Celakównej w Krakowie.
W Bazylice Jezuitów i odwiedzają grób Służebnicy Bożej Rozalii. Taka msza święta odbywa się trzynastego dnia każdego miesiąca, bo trzynasty to dzień śmierci Rozalii. W czerwcu przyjadą tam wspólnoty z diecezji radomskiej z opiekunem diecezjalnym ojcem Pallotynem Markiem Tomolczukiem.
Takim bieżącym wydarzeniem są rekolekcje intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa, które odbywają się właśnie w Rzeszowie w parafii Opatrzności Bożej.
Pragniemy jeszcze raz zaprosić radiosłuchaczy na trwające już rekolekcje intronizacyjne w parafii Opatrzności Bożej w Rzeszowie, nauki dotyczące aktu osobistego. Jutro akt intronizacji w rodzinie, natomiast we środę, to jest osiemnastego czerwca o godzinie osiemnastej, odbędzie się uroczystość intronizacji w wymiarze społecznym. Do aktu przystąpi osiemnaście grup zawodowych i społecznych, świeckich i kościelnych. Serdecznie zapraszamy.
My także bardzo serdecznie zapraszamy do wzięcia udziału w tychże rekolekcjach. To pewnie ostatnia nasza audycja przed wakacjami, zatem bardzo dziękuję za to wspólne spotkanie. Mam nadzieję, że spotkamy się po wakacjach z nowymi tematami, z nowymi pomysłami. A dziś naszymi gośćmi były pani Elżbieta Haba, Renata Stanek ze Wspólnot dla Intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa. Panie są z Lutoryża i co miesiąc przyjeżdżały tutaj, by dzielić się swoją wiedzą na temat właśnie intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa, na temat wspólnot, na temat tego, co dzieje się w tych wspólnotach. Bardzo dziękuję za spotkanie i bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.
Do usłyszenia, dziękujemy.